Siema, jestem Kubix, tak powiem bez ściemy. Rozjebię te sprzedajne hieny. Miałem ziomków w klasie, teraz każdy goni za hajsem. Nigdy się nie poddałem i rap scenę rozjebałem. Teraz stoję tu sam i robię rap, bo tak mi w sercu gra. Typy się śmieją, że R nie wymawiam. Ja mam to w chuju, bo pitos zarabiam. Jebać właściely, jebać właściely, jebać właściely. Robię pitos, mam was w chuju. Za ten kwit dziwki liżą mnie po chuju. Na autotune lecę z bitem, jak menel z flachą. W tańcu się nie pierdolę, bo czarny pas mam w biciu frajerów na czas. Wydaję hajs, mam do biznesu głowę. Jeżdżę Porsche, mam Louis na sobie. Panny, gdy patrzą na mnie, widzą dolary. Z ja patrzę na nie, widzę trudne sprawy. Mam wadę wymowy, która w niczym mi nie przeszkodzi. Hajs i bieda nie idą w parze. Walczysz jak Sparta albo nie walczysz wcale. Typy się śmieją, że R nie wymawiam. Ja mam to w chuju, bo pitos zarabiam. Jebać właściely, jebać właściely, jebać właściely.